Siemano, witajcie, ja jestem Adamovsky, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, widzowie, jak już dobrze widzicie po miniaturce i po tytule, dzisiaj będziemy robić pranka na tym oto gostku. Dokładnie tak, dzisiaj idziemy robić pranka na tym gostku, włamujemy się na jego konto i robimy normalnie pranka, jak nie powie co. Taki parkour bardzo wysoko. Ustawimy mu tam, widzowie, spawna i będzie musiał pokonać ten parkour, żeby wrócić znowu na Adamowice. Dokładnie tak, widzowie. Jeśli mu się uda, to oczywiście zdobędzie fajną nagrodę, więc myślę, że nawet mu się to opłaci. Szczerze, on się nawet tego nie spodziewa, nie? Jak wyjdzie na serwer, będzie tak zszokowany. I pierwsze, co on zrobi, to zapewne będzie nagrywał, więc możecie się spodziewać również od Adamka Gaminga odcinka również na tym kanale, więc koniecznie subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, żeby was to nie ominęło. Zbliżamy się również do 900 subskrypcji, zaraz będzie też, widzowie, 1000, więc myślę, że warto subskrybować, może do końca wakacji się uda. Oczywiście filmy będą się pojawiać tak co 3-2 dni, no więc co, ja już tutaj skończę gadać i myślę, że możemy się włamywać na konto Adamka Gaminga. Dobra, jestem już tutaj, widzowie, na koncie Adamka Gaminga i ostatnio w odcinku, w ostatnim, Adamek Gaming dał mi 64 diamenty i wiecie, skąd on to wyjął? Z takiej dość dziwnej szalkerowej skrzynki. Jeśli nie widzieliście tego odcinka, to oczywiście macie link w opisie do niego oraz w prawym górnym rogu, jak strzelaliśmy, widzowie. Idziemy zobaczyć, co on w tej szalkerowej skrzynce jeszcze trzyma, bo dawno tak naprawdę nie oglądaliśmy tego. Dobra, regulamin, dwa totemy nieśmiertelne, ojo! On ma te płyty i on ponoć je znalazł ten w kopalni jakiejś, z tego co słyszałem. Dobra, cenne itemy i cenne bloki. Dobra, uwaga, cenne bloki. Ja nie mogę. 51 bloków diamentów. Okej, i teraz ta skrzyna. Ja cię kręcę. I on, no ja nie wierzę. Dobra, te jabłko okej, złote też. Trójząb też wiem, że mi... Ale on ma... Ja cię kręcę. I on to uzbierał. Ja nie wiem, ja, widzowie, zawsze robiłem takie luźniejsze rzeczy, a on widać, że się skupił totalnie na robieniu zbrojek, enchantowaniu. O, ja cię kręcę. Ja nie mogę. Dobra, oddaję mu to. Dam ci kolejną strzałę. Dobra. Widzowie. Powiem wam, Nieźle. Nieźle, nieźle, nieźle. Dobra, więc na razie myślę, że z tego konta możemy się wylogować. Dopiero zalogujemy się wtedy, gdy nasz parkour, widzowie, będzie gotowy. Dobra, więc przechodząc do sedna, możemy sobie wziąć dużo, widzowie, bloków jakichś takich typu bruk i tak dalej. Mamy tego w pierun, można by powiedzieć. Weźmy to sobie, żeby się podbudować, robić przeszkody i tak dalej. Okej, dobra, jeszcze nagrodę. Jaka by mogła być nagroda? Nagroda, nagroda dla Adamka. Ja tutaj też zbytnio nic nie mam, ja tutaj nic nie mam zbytnio też. No, myślę, że możemy mu dać żelazo, złoto, diamenty. Myślę, że to będzie taki przyzwoity prezent. Jeszcze możemy mu sypnąć troszeczkę diaksów, na przykład 10. Bo sam już nie mam za dużo tego wszystkiego, nie? Jak coś też szmaragdy są nasze, więc możesz sobie też brać. Myślę, że taki prezencik będzie ok. Mam nadzieję, że się również będziesz dobrze bawił. Więc myślę, że widzowie możemy zaczynać iść to w sumie robić. Wezmę sobie jeszcze elytrę i fajerwerki za sobą, żeby po prostu ogarniać. To jest najgorsze, żeby to właśnie zacząć to budować. Jezu, ile tutaj bloków będzie. Muszę się w ogóle upewnić, że nie będzie tutaj żadnej wody ani nic takiego. Żeby nie mógł po prostu sobie spaść ładnie. Tu będzie git, więc tu będzie taki jakby spawn, widzowie. To możemy sobie oczywiście łóżko mu dać, myślę. Łóżko i co? I jakieś takie inne potrzebne mu rzeczy. Dobra, myślę, że teraz starczy. Hop, hop. Okej. Jezu, łóżka nie wziąłem, znowu będę musiał tutaj ten przyjść. To zróbmy sobie na razie taki po prostu losowy tor przeszkód. I on tak będzie musiał pokonywać go, widzowie, biedny Adamek. O nie! Nie, no to jest takie... Ach, nie lubię tego, nie lubię, nie lubię, nie, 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 nie! Nie! Jak się dostać? Wziąłem już ze sobą, widzowie, też łóżko i fajerwerki. Dobra, jestem już. Udało mi się. Moja elytra nie jest w dobrym stanie, ale jeszcze mu zostawię chyba troszeczkę jedzonka i miejsce na tabliczki też możemy zrobić. Przede wszystkim chciałem sobie staka pieczonej wołowiny mu dać, jakby co. Przede wszystkim tabliczki, które będą się znajdować tutaj. I jeszcze tak, na pewno będzie potrzebował... Weźmy sobie drabinki właśnie. Skrzyneczkę. Drzwi, możemy sobie więcej drzwi porobić. Dobra, mamy 12 drzwi, więc myślę, że to w zupełności wystarczy.
No więc co, lecimy. Nie jest takie proste się tu dostać. Oj nie, oj nie, o nie, nie. To jest trudne mega. Dobra, jesteśmy już tutaj ponownie na tej wyspie. Możemy mu dać skrzynkę. Do tej skrzynki mu damy jedzonko. 64, dobra, żeby jakby co miał na drogę. Jezu, ja zapomniałem trochę magmy wziąć, ale to już trudno. To się najwyżej jeszcze przyjdę po to. Ej, to jest ciężkie, to jest dosyć ciężkie jednak, nie? O cholera. Ja nie dam rady z tym. Ja nie dam rady. To jest trudne. Przy okazji się przespałem i widzowie wziąłem 29 bloków magmy. Niestety mało, bo więcej nie mam. Dobra, już mu zostawię chyba tabliczki, więc żeby już tutaj nie wracać za bardzo, nie? Napisałem tak. Siema Adamek Gaming, do przejścia masz parkour. W skrzynce masz jedzenie, a jak przechodzisz, to nagrywaj. Na końcu czekają na ciebie twoje itemy i nagroda. Więc my już na razie, widzowie, zostawiamy te miejsce. Dopiero Adamek Gaming tu będzie. O Jezu, ej, to jest nie do przejścia. Jezu, to jest nie do, to jest do przejścia, ale to jest mega ciężkie. I teraz, widzowie, mam plan na koniec dać tutaj skrzynkę z wiadrem wody i musi wykonać skok z wiadrem wody na sam dół. Czy ja mam w ogóle... Dobra, to będziemy musieli, widzowie, skoczyć szybko. Ła, lecimy. Mamy to wszystko ogarnięte. Mniej więcej. Żeby tylko wody nie było, się jeszcze rozejrzę, ale okej. I teraz lecimy oczywiście. Spróbujmy to w ogóle zrobić, ten parkour. Hop, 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 hop. Chyba to nie jest aż takie trudne jednak, nie? Hop, hop. Oj. O nie. Ej, co jest? Czemu ja tego otworzyłem? O! Dobra, więc jesteśmy już tutaj w tym miejscu. Więc czas dać tą skrzyneczkę. Uwaga, uwaga. Troszeczkę coś tutaj poprawiałem, żeby nie było aż tak łatwo. Dobra, skrzyneczka, pyk. I do skrzyni dajemy wiadro wody. Oj, i będzie musiał skoczyć po prostu w dół z wiadrem wody. I to na pewno nie będzie aż takie proste, więc ja myślę, że mogę się ewakuować stąd. Dobra, jeszcze tutaj będę musiał sobie zniszczyć i zaraz się widzimy.
A więc dobra, skoro już nasz parkour został zrobiony, możemy się przelogować na konto Adamka Gaminga. Już jesteśmy ponownie, no a więc co? Skrzynię muszę sobie wziąć jakąś, nie wiem, może tu ma, dobra, jest tu jakaś skrzynia. I dajmy mu od razu tutaj te wszystkie itemy, jakie tylko posiada. Elytrę to sobie możemy wziąć i je zrzucę po prostu, jak będę na samym szczycie. No więc dobra, 25 poziom, trudno. Trudno, trudno widzowie, jak to się mówi. Może nie zginie, może mu się uda od razu. Dobra, hop. Lecimy. Jo, cię kręcę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Uwaga, hop. Dobra, jesteśmy. I teraz widzowie tak. Tutaj wszystkie itemy, jakie posiadamy, musimy je po prostu wyrzucić. Dobra, to sobie teraz możemy już zjeść, żeby tak po prostu, wiecie, sobie życie odrobić i tak dalej. Dobra, dobra, jeszcze możemy sobie zjeść. Wszystko już zdjąłem z siebie, nic już na sobie nie mam, widzowie, popatrzcie. No i teraz tak, szczerze, możemy mu dać to jedzenie tylko tu. Elytrę zrzucamy. Cyk, poszło. Okej, no to co, ustawiamy sobie spawna fajnie. Spawna sobie ustawiłem. No więc co, Adamek Gaming, życzę ci powodzenia, a my widzimy się, widzowie, już wkrótce. Cześć!